Za oknem deszcz, więc mam czas, żeby nagrać ten film. Na przełomie jesieni i zimy zawsze wykorzystuję ostatnie ładne dni, aby jeszcze przed zimą dopracować pewne detale. Dziś jednak pada, a większość moich prac odbywa się na zewnątrz. Jak to mówią, nie jestem z cukru, ale mogę pozwolić sobie na odpuszczenie tego dnia. Zwłaszcza, że kolejne dwa dni zapowiadają się ładne. Dawniej nie potrafiłem odpuszczać. Albo po prostu nie mogłem, bo było to postrzegane jako słabość. To miejsce mnie tego nauczyło. Teraz wiem, kiedy warto odpuścić. Nauczyło mnie również szacunku, pokory i dyscypliny. Praca uszlachetnia, owszem, ale nie należy mylić jej z pracoholizmem i dążeniem do celu za wszelką cenę. Obserwacja to kluczowy element mojego życia. Ile można dostrzec, gdy człowiek zatrzyma się, usiądzie i da sobie chwilę na zastanowienie. Uwielbiam obserwować to miejsce, a szczególnie tworzyć, czerpiąc inspirację właśnie z tych obserwacji. Za dzieciaka wielokrotnie siedziałem na tym progu i wyglądałem rodziców, którzy po mnie wrócą. Widać stąd drogę idealnie i siedziałem i czekałem. Przyjeżdżałem tutaj nieraz na dwa miesiące wakacji i nie było łatwo. Praca w polu, ręczna praca, kosą, sierpem. Robiło się ręcznie snopki, zbierało słomę, później muciło zboże. Też mnie to wiele nauczyło.
Ale z drugiej strony moi rówieśnicy mieli wakacje za granicą, a ja spędzałem czas tutaj. Nie jestem zły na rodziców za to, że tak to wyglądało, bo wiem, że na tamten moment nie było innego wyjścia. Rodzice musieli pracować, tak jak ja robię to dzisiaj. Tylko dzisiaj są inne perspektywy, inne możliwości. Wtedy tego nie było. Było naprawdę ciężko, zwłaszcza artystom, osobom, które widzą więcej, potrafią widzieć więcej. A i tak moi rodzice chwytali się każdej pracy, która była. Ale wiecie, co jest ciekawe? Mimo tego, że było tutaj jak było, to zawsze, ale to zawsze od dziecka, od małego chłopca marzyłem o tym, aby zrobić tutaj agroturystykę. A żeby powstało właśnie takie miejsce, jakie powstaje teraz. Niewiarygodne, że marzenia tak wielkie można spełnić. Pamiętam to jak dziś. Jak szliśmy tam doliną i rozmyślałem o tym, jakby to mogło wyglądać. I tak to sobie wyobrażałem. Hm. I nadal siedzę na tym progu, już z innej perspektywy, że w każdej chwili mogę wsiąść w samochód i wrócić do mojej rodziny, pojechać do domu, spotkać się z moją żoną. Dzieci tutaj przyjeżdżają, więc są często ze mną, ale że mogę w każdej chwili wsiąść i po prostu odjechać, jestem wolny. Wtedy nie miałem wyjścia, musiałem tu być, nie mogłem uciec, spakować plecaka i wyjechać. Ja miałem dziesięć lat, ale na pewno ten czas mnie mocno ukształtował, jeśli chodzi o pracę, o wytrwałość, w tym sumienność i dużo pokory. <laughs> Dużo pokory. Teraz zupełnie inaczej już to wygląda. Moi rodzice mają stabilną pracę, dorobili się pewnych rzeczy. Jestem dumny z nich, że się nie poddali, choć mieli tak samo jak ja trójkę dzieci. No ale czasy się zmieniają, perspektywy się zmieniają, świadomość się zmienia i to jest coś wspaniałego. I jestem wdzięczny za to, że żyjemy w takich czasach, w których możemy poszerzać tą świadomość, a w zasadzie mamy ją na wyciągnięcie ręki.
To miejsce mnie ukształtowało. Jest dla mnie ważne, ale nie najważniejsze, ponieważ najważniejsza dla mnie jest rodzina i jej dobro. Ten film nie miał być sentymentalny i tak wyglądać, jak wygląda, ale widocznie potrzebuję tego i musiało to ze mnie wypłynąć i czasami pewnie tak będzie. Dobra, no to teraz przejdźmy do ogłoszeń. I w zasadzie nie zawsze taki jestem. Nie zawsze yy, mam coś takiego, że muszę coś z siebie wyrzucić albo yy, jestem taki melancholijny. Mam swój humor, który na tym kanale na pewno też pokażę i przepraszam już z góry wszystkich za to, że jeśli kogoś czymś obrażę, ale mam specyficzny humor, jak to mówi moja żona, i no, lubię się z nim dzielić, bo jestem dość pozytywnym człowiekiem i zawsze mówię, że zawsze, zawsze będzie dobrze, że będzie dobrze, zawsze tak mówię. To jest moje motto, w ogóle powinienem mieć na ścianie, będzie dobrze. I Karolina to przyzna na pewno. Okej. Co będzie w kolejnych filmach? W kolejnych filmach zaczynamy okres świąteczny, więc będę przystrajał całą osadę, więc pewnie kolejny film, bo już zaczynam takie pewne przygotowania, będzie o właśnie takim zdobieniu naszej osady. Już się nie mogę doczekać. Lubię to, lubię ten klimat. Przez ostatnie pięć lat tak słabo go było i na kanale, i też w moim życiu. Ostatnio tak doszedłem właśnie do takiej głębi, że naprawdę tego pragnę. Brakuje mi tych spotkań też rodzinnych i tak dalej, więc yy, no tego klimatu, tak? Więc takim fajnym, fajnym pomysłem jest na to, żeby przyozdobić dla gości i też tak to powinno wyglądać, tak? Bo już prowadzimy tutaj osadę, do której przyjeżdżają e, ludzie, przyjeżdżają goście, więc postanowiłem, że będą ozdoby, Będą ozdoby, ale chcę się skupić na ozdobach naturalnych. Pokroję pomarańczkę w plasterki, ususzę, będzie cynamon, będzie jakaś szyszunia, więc raczej będę się skupiał na tym, żeby to było wszystko naturalne, żeby nie było tego plastiku. Może jakieś szklane bombki, ładne, wydmuchane, może pojedziemy gdzieś je kupić do jakiegoś tutaj lokalnego rzemieślnika, który tworzy takie rzeczy. Na pewno będę chciał znaleźć, znaleźć coś takiego. Więc myślę, że kolejny film będzie po prostu ciekawy. Tak, zresztą wszystkie filmy na naszym kanale są bardzo ciekawe. Kolejny temat, który jest bardzo ważny, to przeprowadziłem ankietę na naszym, na naszej karcie społeczności.
I pięćdziesiąt chyba siedem procent, no powiedzmy sześćdziesiąt procent osób chce, aby był jeden konkretny film w sobotę. I tak będzie, będzie taki dwudziesto-dwudziestopięciominutowy, może półgodzinny, maksymalnie myślę film z całego tygodnia, raz w tygodniu w sobotę o godzinie czternastej, więc zanotujcie sobie tam w kalendarzu, że sobota, godzina czternasta, film na kanale Leśna Osada. No i zapraszam. Oczywiście zachęcam do subskrypcji, ponieważ jak klikniecie z dzwoneczkiem, to dostaniecie powiadomienie o tym filmie i nie będziecie musieli sobie zapisywać w kalendarzu, a co gorsza zapamiętywać, bo trzeba dbać o swoją pamięć, więc już teraz subskrybuj i dzwoneczek, także nic cię nie ominie. <laughs> Okej, koniec autopromocji. Kolejnym tematem, którym zapomniałem, gdzie jest mój telefon, bo tam mam notatnik, widzicie? Pamięć. Ja też muszę sobie wszystko zapisywać, prowadzę kalendarz i kalendarz rezerwacji, kalendarz, co mam danego dnia zrobić. Pomaga mi to bardzo, bardzo w, w pracy, w pracy. O, widzicie, nie jestem, nie jestem dwu, jakby nie potrafię na dwóch rzeczach się skupić, czyli myślę o tym, gdzie jest telefon i myślę o tym, co miałem powiedzieć. Jestem bardziej efektywny. O, właśnie, dobra, idę po telefon. Gdzie jest mój telefon? Gdzie jest mój telefon? Dobra, znalazłem telefon, możemy wrócić do rozmowy. Teraz kolejna sprawa to transmisje na żywo. Chciałbym, żeby w każdy pierwszy czwartek miesiąca o godzinie dziewiętnastej odbyła się transmisja na naszym kanale. Czyli będziecie mogli mi osobiście zadać pytania, możemy przedyskutować pewne rzeczy, coś obejrzeć, coś zobaczyć. Bardziej coś takiego właśnie stream, coś, coś w rodzaju takiego live streama. Więc tak, będę jeszcze to dopracowywał, ale godzina dziewiętnasta, czwartek, pierwszy, już w zasadzie w ten czwartek będzie pierwsza transmisja, więc zapraszam, będzie sympatycznie i jakby będziemy się skupiać głównie tutaj na osadzie, leśnej osadzie, nie będziemy wchodzić w jakieś strefy prywatne, bo właśnie dlatego wszystkie zmiany na tym kanale powstało, że chcieliśmy oddzielić pracę od życia prywatnego taką grubą krechą, bo już o tym troszkę wcześniej mówiliśmy dlaczego. Wizja leśnej osady. Wizja leśnej osady zostaje bez zmian, czyli to, co opowiadałem w poprzednich filmach, jest nadal aktualne. Zrobię taki większy spacer po naszej osadzie, żeby wam pokrótce powiedzieć przede wszystkim dla nowych osób, które są na tym kanale, co tutaj mamy zamiar zrobić, do czego dążymy, co już powstało, a co dopiero powstanie, ponieważ ta wizja jest ogromna, potężna i na lata, i pewnie część, jeśli będą dzieci chciały, będą same kończyły. Więc ja zbuduję tutaj przez swoje życie to, co zbuduję, a może moje dzieci, jak będą miały ochotę, to będą to kończyły. Jak nie, to sprzedadzą, kupią sobie coś innego, nie wiem, zamieszkają w mieście. To ich, ich życie, ich wybór, nie mój. Ja mogę tylko im coś dać, zaproponować, zagwarantować, że coś będą miały No, dla siebie. Okej. Jeśli chcecie więcej Karoliny, to zapraszam na kanał Karoliny, Karolina Zając on się nazywa i tam Karolina dodaje swoje filmy już w zupełnie innej tematyce, więc zachęcam. Jeśli ktoś tęskni za Karoliną, to Karolina też działa, ma się dobrze, ogólnie mamy się dobrze, wszystko jest z nami w porządku, ale w końcu, w końcu, naprawdę w końcu oddzieliliśmy pracę od życia prywatnego i nam to bardzo, bardzo służy i wzrastamy w swojej miłości, radości, w swoim małżeństwie, w swoim rodzicielstwie i tak, jesteśmy z tego dumni, że dotarła do nas ta świadomość i potrafiliśmy, potrafiliśmy dojść do takiego momentu w życiu, że cofnęliśmy się krok, aby zrobić dwa lub trzy kroki do przodu. Także zapraszam na kanał Karoliny. On jest w opisie do tego filmu. Możecie sobie tam kliknąć ten link i Was odniesie do Karoliny kanału. Koncepcja leśnej osady się też nie zmienia, bo wizja to jest jedno, ale koncepcja to jest drugie. Będziemy robić tutaj warsztaty. No miały powstać warsztaty przez listopad, ale w związku z przebudową kanału i różnymi pracami takimi technicznymi, no nie miałem czasu na to, żeby te warsztaty prowadzić, a nie chciałbym, żeby te warsztaty wyglądały tak, że to tylko dla kasy czy coś w tym stylu, bo to nie o to chodzi. Chcę, żeby były konkretne, wartościowe, fajne, żebyśmy mieli czas przede wszystkim, bo jak ja nie mam tego czasu, to, to jest lipa. Ja tego nie czuję, ja muszę to czuć. Karolina też mi zawsze to mówi, ty musisz to czuć brzuchem. No, jak czuję brzuchem, to znaczy, że to jest dobre. I czułem, że nie czułem brzuchem <laughs> warsztatów w listopadzie, więc generalnie ich nie zrobiłem, ale już odzywają się kolejne osoby do mnie, więc niebawem będzie coś fajnego, coś nowego. No, najbardziej szkoda mi tego wędzenia. Ja uwielbiam wędzić i chciałem zrobić warsztaty z wędzenia, ale co się odwlecze, to wiecie, nie odwleczę, w sensie, że no, będzie. Chcę, żeby to było fajne, konkretnie i przede wszystkim, żebym miał czas, żebym miał czas na to, żeby z wami spędzić ten czas, wypić kawkę, porozmawiać, posiedzieć przy tym ognisku i nie zastanawiać się, która jest godzina i co ja jeszcze muszę zrobić, bo listopad tak troszkę wyglądał, ale to właśnie w związku z tym, że była przebudowa kanału. No i dobrze, dotarliśmy do końca tego materiału. Jeśli macie jakieś pytania, sugestie, śmiało, strefa komentarzy jest dla Was. Możecie też do mnie napisać maila biuro leśna osada małpa gmail kropka com. No i tam możemy przedyskutować. Chyba, a, chyba że macie jakąś, wiecie, propozycję warsztatów, albo sami organizujecie jakieś warsztaty, albo macie jakąś taką rzecz, którą robicie, na przykład, nie wiem, jakieś rękodzieło, czy jakieś zielarstwo, Różne, różne rzeczy są, tak? To możecie na mnie, do mnie maila napisać z propozycją współpracy, jeśli chodzi o warsztaty. Dogadamy się na pewno, bo chciałbym, żeby tutaj się wszystko kręciło, bo niebawem, wiecie, ta stodoła to będzie jedna wielka warsztatownia. Dobrze, nie przedłużając, zachęcam do subskrypcji jeszcze raz, naprawdę warto, połowa osób, która ogląda regularnie nasz kanał, nie subskrybuje go, a w zasadzie to tylko wyłącznie pomoże nam rozwinąć skrzydła, jeśli chodzi o YouTube'a i dotrzeć do większego grona osób, także zachęcam i z góry bardzo dziękuję za to, że właśnie zasubskrybowałeś ten kanał. Do zobaczenia w kolejnym filmie, no i miłego weekendu. Cześć!